Kolejny dzień dzisiaj siewu, piękny dzień. Doświadczenia w Brożcu, 20 odmian ziarnowych. 20 odmian, więc zróżnicowane wielkości i masy ziarna. Zmieniamy tarczki na takie odpowiednie. Adam, jaką one mają tolerancję? Od
Od 260 do 430.
280 do 430 gram, także wkładamy to. Najwcześniejszą, jaką dzisiaj będziemy wysiewać, jest to odmiana BC 180, FAO 180-200 teoretycznie w dencie. Zobaczymy.
A najpóźniejsza?
A najpóźniejszą mamy 320, 300-320. Dzisiaj jedziemy Horschem, bo w ostatnich dniach mamy cały czas okazję <clears throat> przede wszystkim pracować na siewnikach Väderstada Tempo, a dzisiaj popracujemy troszeczkę inaczej. Co, kolejne demo mamy posiane. Oznaczamy sobie naszą kolekcję, 20 odmian i zaraz sprawdzimy, jak wyglądają nasiona wysiane 23, czyli kilka dni wcześniej.
Kukurydza siana 23 już kiełkuje. Bardzo dobre warunki wodne, termiczne, zaczynające się tak naprawdę, powodują, że to kiełkowanie jest bardzo szybkie. Pięknie napęczniało i kiełkuje właśnie sobie. Zobaczymy tutaj, jak dzisiaj wysiane nasze doświadczenie.